Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Kod Lyoko. Młode talenty.
Cześć wam, ludzie!
Cześć, Yumi.
Co tam słychać, Yumi?
Czy są jakieś ciekawe informacje w wiadomościach Kadic?
Nie mów, że nic nie słyszałeś.
Hmm? Wiadomość roku, bla bla bla, Chris przyjeżdża do Kadic, bla bla bla, niesamowite. Chris? Jaki Chris?
Żartujesz chyba, nie słyszałaś nigdy o Subdigitalsach?
Chris jest pałkarzem i dzisiaj zjawi się w Kadic.
Ej, wyluzujcie się, to pewnie jakaś kaczka.
Na 100% kolejny wygłup Mili i Tamii, jak zawsze.
Wcale, że nie. Piszą tu, że Chris przyjeżdża do nas odwiedzić swojego wujka.
Ha? To wujek Chrisa pracuje w naszej budzie?
Ciekawe, kto to może być.
Ty też, Aelita? Jak możesz w to wierzyć?
Jeśli to prawda, to kto jest tym wujkiem?
Yumi, Chardin, a może Delmas? Nie, Dyro to nie. Sisi na pewno nie jest kuzynką Chrisa.
Gdyby była jego kuzynką, od dawna by wszystkich tym zanudzała.
A może to Really?
Kto? Michael Really? Nasz cieć? W takim razie dlaczego nie nasz Jim?
Uważaj, Della Robbia, patrz lepiej pod nogi, chłopcze.
Jim, właśnie mówiliśmy o tobie. <laughs> Ta, podobno pałkarz Subdigitalsów przyjeżdża do Kadic, żeby odwiedzić wujka, a ty na pewno będziesz coś wiedział.
Co, o mnie? Ja nie. Skąd w ogóle takie pomysły?
Rzeczywiście zapomniałem, ale ja jestem głupi. To nie jest twój styl muzyki, co nie? Ty wolisz kawałki retro, co?
Ta, ale czekaj chwilę, lubię też rocka, Subdigitals to uwielbiam. Ci chłopcy to utalentowani muzycy, szczególnie mój siostrzeniec jest świetny.
Ej, miałem rację, ty jesteś wujem Chrisa. Nie mogę w to uwierzyć.
Ja tego wcale nie powiedziałem.
Aha, powiedziałeś, prawda, że powiedział, nie?
A, no dobra, dobra, Chris to mój siostrzeniec, ale...
Ludzie, to jest dopiero wiadomość dnia!
Liczę, że nikomu tego nie wygadacie. Szczególnie ty, Della Robbia. Nie chcę, żeby się rozniosło.
Obiecuję, Jim, że nikomu tego nie powiem.
Ej, odczepcie się, dziewczyny! Nie znam żadnego Chrisa, nigdy o nim nie słyszałem, no przestańcie mnie wreszcie gonić!
Mój drogi Chrisie, chciałbym cię gorąco powitać w imieniu całego zespołu nauczycielskiego i wszystkich uczniów szkoły Kadic. Chris, proszę bardzo.
Witam wszystkich i wielkie dzięki za ten entuzjazm. Jak pewnie wszyscy wiecie, przyjechałem w odwiedziny do wuja. Ale jest jeszcze jeden powód. Zespół Subdigitals poszukuje nowych talentów, a najlepszy z nich zagra jako support podczas naszego następnego koncertu. Dlatego dzięki uprzejmości waszego dyrektora możemy zorganizować przesłuchanie dziś po południu w sali gimnastycznej.
Gdzie ona jest? Musiałem ją gdzieś tu schować.
A od kiedy ty chowasz swoje rzeczy, od?
<laughs> Bardzo śmieszne. Moglibyście pomóc mi szukać.
Musiałbyś nam najpierw powiedzieć, czego szukasz.
Płytę z demówką. Muszę ją puścić Chrisowi.
Schowałeś ją w szufladzie Kiwiego.
Pokaż. Dzięki, mój kochany piesiunio. Sława i chwała są tylko o krok. Mam nadzieję, że będzie mało ludzi.
Co mówiłeś?
O, tutaj jest. <laughs> Jeremy, to ty!
Tak, pomyślałem sobie, że skoro nie ma dziś lekcji, to może popracujemy nad programowaniem wirtualnego okrętu.
Wiesz, chętnie, ale...
No nie, co ty, tylko nie mów, że chcesz marnować czas na przesłuchanie. Wyobraź sobie, że nawet teraz Ksana coś kombinuje w sieci. Musimy znaleźć sposób na to, by się tam dostać. Liczę na ciebie.
No dobra, pójdę z tobą.
Chris musi wybrać moje demo. Ma nosa do nowych talentów. Zostanę największą gwiazdą wśród DJ-ów.
Zostaniesz gwiazdą, jeśli skrót DJ znaczy dziewczyna jełop.
Odwal się odszczekasz to, jak mnie zobaczysz w limuzynie.
Ot, nie łam się, zobaczysz, jak usłyszę twój miks, to wszyscy odpadną.
Tak, jak im popękają bębenki.
Wiesz co, przy takim przyjacielu nie potrzebuję wrogów. Dzięki za wsparcie.
Dziękuję. Jesteś Matias, zgadza się?
Tak.
Następny.
Cześć, jestem Sisi Delmas, córka Jean-Pierre'a Delmasa, dyrektora szkoły. <laughs> Zagram ci swój najlepszy kawałek. Narodziłam się, by być gwiazdą.
Dobra, Sisi, mam nadzieję, że ci się to uda.
Własnym uszom nie uwierzysz.
Dziękuję, Sisi.
Sisi, twoja limuzyna złapała gumę?
Głupek!
Cześć, nazywam się Odd Della Robia i lepiej od razu ci powiem, że moja muza jest trochę eksperymentalna i w sumie no taka inna. I tak odpadniesz.
Widzisz, i tu utknąłem. Ciągle jeszcze nie rozumiem natury przejściowego interfejsu między internetem i Lyoko. Przeglądam w kółko strumieni. Hej, Aelita, słuchasz mnie?
Przepraszam, czy możesz to powtórzyć?
Ach, nieważne. A może w ten sposób? Odkryłem, że możemy też przedefiniować parametry nawigacyjne funkcji pokrewnej na częstotliwość strumienia.
I to już koniec.
<laughs>
Odd Della Robia. A to, co słyszałeś, to tylko kawałeczek tego, co umiem. Mówię ci, mam kupę innych numerów. Chcesz ich posłuchać?
Ale może kiedy indziej. Wielkie dzięki, Odd.
Dobry byłem, co nie?
No, dałeś z siebie wszystko, a to najważniejsze.
Jedno jest pewne, mówiłeś, że to jest inne i nie kłamałeś.
I co, chłopcze, znalazłeś nową gwiazdę?
Wolałbym o tym nie mówić, wujku.
Jaki znowu błąd systemu? Dobra, nie denerwuj się, Jeremy. Zmienimy bieguny strumienia kontaktowego i... Daj te obliczenia. Dobrze się czujesz?
Coś się stało?
Ech, nieważne, sam mogę to skończyć. Jeśli chcesz, to idź.
Ale jesteś pewny?
Tak. Chyba już wiem, w czym problem.
Dobra, to ja lecę. Na razie.
To nie takie proste. Wszystko jest częścią akcji promocyjnej. Jeśli nie złapiemy nowego wykonawcy dla wytwórni, będą nami pomiatali. Już nam kazali zmienić nazwę.
Nie martw się, chłopcze, musi tu przecież być jakiś utalentowany dzieciak.
Parę słów dla wiadomości Kadik, Chris. Tylko dwa pytania.
Autograf, Chris?
No nie. Spóźniłam się.
Kiedy następny koncert?
Pracujecie nad nowym albumem?
Otwórz mi się tutaj, proszę.
Spokojnie. Chris wam odpowie, jak będziecie mówić po kolei. Proszę, nie wszystkie naraz.
Ja pierwsza!
Czekajcie.
Ja pierwsza!
Trochę ciszej. To jest świetne. Cały dzień właśnie czegoś takiego szukałem. Hej, kto? No nie, nie ma nikogo.
I myślicie, że w porównaniu do innych mam szansę, żeby mnie wybrał? Na samą myśl, że mógłbym zagrać z Subdigitalsami, dostaję dreszcze.
Ot, nie podniecaj się tak szybko.
Wiecie, co się stało?
Chris wreszcie znalazł DJ-a, którego szukał.
Wiedziałem! Ludzie, będziecie mieć sławnego kumpla!
Nie podniecaj się, nikt nie wie, kim on jest, nawet Chris.
Jak to możliwe? Przecież podałem mu swoje nazwisko.
To się stało dopiero po przesłuchaniu. Chris usłyszał tylko muzykę, nie widział DJ-a.
Ale obciach.
Chris pobiegł właśnie do dyrektora, żeby mu pomógł znaleźć tego kopciuszka, jego czy ją. A jej co się stało?
Pewnie ją pogoniło po obiedzie.
Ksana atakuje!
Co, Jeremy?
Superskan wykrył właśnie aktywowaną wieżę. Musimy biec do fabryki.
Dobra, tylko Aelita gdzieś poszła. Nie wiem, gdzie jest.
Zaczekajcie na mnie na dworze. Wpadnę do jej pokoju. Do zobaczenia.
Chris, właśnie cię szukałam. Chcę ci dać płytę.
Chris, pewnie już wiesz, kim jest ten tajemniczy DJ, co? Powiedz!
Cześć, zostaw wiadomość.
Nie odbiera telefonu.
W pokoju też jej nie ma. Pracowaliśmy razem, ale nie mogła się skoncentrować. Ciągle myślała o tym, żeby puścić swoje demo na przesłuchaniu u Chrisa.
A, no to już rozumiem, dlaczego wtedy tak popędziła.
To ona jest tym tajemniczym DJ-em?
Chyba na to wygląda.
Powiecie mi, o co chodzi?
Nie martw się, po drodze się dowiesz. Lećcie ją znaleźć. Pewnie poszła zobaczyć się z Chrisem. Widzimy się w fabryce, dobra?
Mhm.
Mhm.
A? Hej, wyglądacie jak w szoku. Przyszło wam coś mądrego na myśl?
Chris porwał Aelitę.
Co?
Widziałyśmy, jak szedł, niosąc ją na ramieniu. Wyglądał strasznie dziwnie, jak seryjny morderca z jakiegoś filmu. Może wezwiemy policję?
Nie ma potrzeby, oni tylko grali. <laughs> Znaczy w nowym klipie Subdigitalsów kręcą science fiction z robotami, które napadają na szkołę i...
Musimy już lecieć, gramy w następnej scenie. Zaraz ją kręcą.
Co, Jeremy? Chris! Dobra.
O, ty patrz! To pewnie demówka Aelity.
Ot, zobacz, Chris i Jim.
Są tu?
Stoją sobie.
Nie ma Aelity, pewnie Chris ją gdzieś zamknął.
To dziwne, nie wygląda jak opętany przez Ksanę.
Zaraz sprawdzimy kolesia.
Nie przejmuj się, chłopcze, znajdziemy ci tego DJ-a.
Chris, przesłuchaj tę płytę, chyba właśnie jej szukasz.
Ej, Stern, Della Robbia, bez wygłupów!
To nie wygłupy, patrz! Mamy demówkę, której szukał Chris.
Co jest? Chcesz ten autograf czy nie?
Sorki, Chris, ale ja...
Ej, chłopaki, wynoście się! I bez żadnych numerów, mam na was oko! Później pogadamy.
Nie kapuję tego. Jeśli nie on porwał Aelitę, to musiało to być poliformiczne spektrum.
Polimorficzne spektrum.
O, co tu się dzieje?
Aelita! A, już jest!
A co ja tutaj robię?
Co, Jeremy, nawijaj.
Przestańcie szukać Aelity, już jest w Lyoko.
Wiemy, grasuje tu polimorficzne spektrum. Dobra, biegniemy, wchodzimy do kanału.
<laughs> Jesteście tak łatwi do wytropienia jak wielkie stado bizonów. Nie ruszajcie się, chcemy wam zadać kilka pytań.
Sorki, Jim, nie mamy czasu, musimy.
Nam też się bardzo śpieszy. Ty nagrałeś tę płytę?
No ta, nie, to moja koleżanka Aelita.
Jak ma na nazwisko?
To nieważne, jest w niebezpieczeństwie i dlatego tak bardzo się śpieszymy.
Jakie znów niebezpieczeństwo? Co ty wygadujesz?
Zaprowadźcie nas do niej natychmiast, albo my was zaprowadzimy do dyrektora.
No dobra, zabierzemy was, ale pod dwoma warunkami. Nie zadajecie żadnych pytań i przygotujcie się do ćwiczeń.
Nie ma sprawy, Stern. Jak dla mnie to nie ma jak odrobina wycisku.
Jeremy, już jestem.
Dobra, zaczynamy. Transfer Yumi. Skan Yumi. Wirtualizacja.
Pole energii!
Może i opętał cię Ksana, ale w Lyoko jesteś nowicjuszem.
Na nią!
Ach!
Gońcie ją!
Hej, William! Jeremy, gdzie jest Odd i Ulrich? Przydałoby nam się ich wsparcie.
Zaraz będą, a tymczasem spróbujcie się dostać do aktywowanej wieży. Jest na południe od was. Programuję pojazdy.
Co jest, potworki? Nóżki was dziś bolą?
Jeremy, gdzie jest ten pojazd, co? Dawnego Williama trudno było się pozbyć, ale ten jest o wiele gorszy.
Jeremy!
Co to, kryjówka szalonego naukowca?
Kim jest ten koleś, mój dubler czy klon?
Polimorficzne spektrum.
Spektrum czy nie, autografu nie dostanie.
Ej, zostaw mojego siostrzeńca! Zaraz zobaczysz, jak to jest zadrzeć z byłym agentem sił specjalnych. Co?
Ej, jesteś potrzebny, Einsteinie, wstawaj!
Idźcie do skanerów, Aelita ma kłopoty, tylko biegiem!
Ej, co tutaj się dzieje?
Mówiłem ci, żebyś nie zadawał pytań.
Jeremy!
Gotowe, Jeremy?
Czekajcie, najpierw zaprogramuję pojazd. Transfer Ulrika. Transfer Oda.
Dzięki, Jeremy, mało brakowało.
Ruszaj się szybko!
Dobra.
Wirtualizacja.
Cześć, krabowe paluszki, tęskniłyście?
Uderzenie! Weź ostatniego! Super sprint!
Ekstra, uwielbiam dokładki.
Pozbędę się tego podszywacza. Nikt mi tu nie będzie pomiatał Jimem.
A?
Geronimo!
Nie, wujku, nie!
Jeśli chcesz się umówić z Yumi, to w ten sposób ci się nie uda. Nie!
Nie trzeba być geniuszem z matmy, żeby widzieć tu o jednego Jima za dużo. Przypomniałem sobie, jak w 94 w Vegas walczyłem z Huraganem. W trzeciej rundzie go tak...
O, przepraszam cię, wujku?
Jak sobie radzicie? Mamy niezłą zadymę. Jeszcze chwila i Subdigitalsi będą potrzebowali nowego pałkarza.
Robimy co się da, Einsteinie! Dobra, trzeba się zbijać! Laserowa strzała!
Manta!
To ja!
Kod Lyoko.
Wieża dezaktywowana.
Nie bój się, William. Będę z tobą walczył na każdym kroku.
Super Smok!
Belpua, masz mi to natychmiast wyjaśnić. Co tu się dzieje i po co ci ten cały sprzęt?
Chętnie, ale mam już dość wyjaśnienia ci tego, Jim, bo za 10 sekund i tak już nic z tego nie będziesz pamiętał.
Zaczekaj, najpierw powiedz, kim jest Aelita.
Powrót do przeszłości.
Teraz rozumiem, co jest źle z moją demówką. Nie zapchałem drugiej przerwy całą serią skreczów. Zobaczycie, następnym razem będzie lepiej.
No i wyszło na to, że dzięki atakowi Ksany mamy wolne popołudnie na pracę nad wirtualnym okrętem. Nie, Aelita?
Mhm.
Proszę.
Przepraszam, szukam Aelity Stones.
To ja, ale...
Cieszę się, że cię znalazłem. Mam tutaj twoje demo i sądzę, że jest świetne. Pójdziemy do sali? Chciałbym posłuchać na żywo.
Bardzo chętnie, ale nie jestem pewna, czy mogę.
Biegnij, takiej oferty się nie odrzuca.
Dziękuję, no to idę. A skąd w ogóle masz moją płytę?
Twój kolega mi ją dał.